Siema, siemaneczko, z tej strony Sam Farm szesnaście. Dzisiaj robimy akcja nawozy, azoty dzisiaj lecą, widzicie tam John Deere, teraz wam z bliska. Yy, tutaj rzepak, siejemy dzisiaj azoty, pierwsza dawka na rzepak. No i patrzcie, nie ma lipy z rzepaku. Yy, tutaj na początku był jęczmień browarny i powiem wam, że nawet ładnie posypał. Po prostu nie było lipy, nie? No, nie wiem. Ja tutaj jestem młody rolnik, więc nie, nie wiem, jak to opisać ten rzepak, czy wiecie. Czy on jest po prostu... Yy, znaczy opisać to umiem, nie? No, dla, moim zdaniem, nie wiem jak waszym, nie? Yy, no, nie ma lipy z rzepaku, nie? Tutaj o, patrzcie, pyk, pyk. Tam rozsiewa Johnny. John Deere sto, sześć tysięcy sto dziesięć M, rozsiewacz Unii. Y, y, a ten, nie ten, tylko nie, y, szerokość robocza roz, rozsiewacza Unii to dwadzieścia metrów. Patrzcie. Tu, tutaj powiem wam, nie było lipy wcześniej. Y, tutaj, tutaj tam niegdzie wiecie. Tutaj usługu, ten, usługa nam siała, bo po usłudze ten i tutaj nam zasiał, tutaj było tak o. Tutaj dwa razy nie oraliśmy tutaj, nie? Tylko y, daliśmy tutaj y, dwa razy talerzówka i od razu siew, nie? Rzepak. I dobra, teraz wam z bliska nagram John Deere'a. Powiem wam, że nawet git y, idzie ten rozsiewanie. Tak, y, bieg piąty, półbieg drugi. Patrzcie, jak leci.
Moim zdaniem rozsiewacz fajny, ale nie mogę powiedzieć złego na ten rozsiewacz, bo długo go mamy i bardzo fajnie się sprawuje. Johnny bar... Znaczy, wpiszcie w komentarzu, czy wam się podoba John Deere. Bo moim zdaniem to bardzo fajny, nie? Nie wiem, jak tam wy uważacie. No i to sobie wszystko fajnie leci. Odsunąć się, żeby kulkami nie dostać. O, z tyłu macie. I moim zdaniem sprzęt bardzo fajny. Napiszcie, czy wam się podoba sprzęt. Jak napiszecie swoją opinię, to będę bardzo wdzięczny, nie? Nie zapomnijcie zaobserwować, dać, dać serduszko i o komentarzu tak samo. Powoli już będę kończył. Jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie serduszko i jak będziecie, będzie, byście mogli zaobserwować. I poza tym to już nic, kończę. Więc na razie do następnego odcinka. Na razie, cześć!